Dzisiaj pierwszy wyjazd na survival do lasu rowerami. Bez prądu, bez jakiegoś pola namiotowego specjalnego. Szykujemy rowery. Ignacy, Ignacy, opisz swój rower, jak tutaj coś przygotowałeś sobie.
Mam kurtkę, nie wiem po co. Z przodu jest śpiwór.
Co tutaj, co jest? Co to jest? Ciekawe. Śpiwór, śpiwór, żeby nie wieźć go na plecach, tak?
Tak, bo przeszkadza to
W plecaku co masz spakowane?
Wędka.
Wędka, co jeszcze? Tu jakiś ciekawy uchwyt.
Woda.
Dobra.
Latarka. I tam jakieś cyneryki.
Latarka. W środku co zabrałeś ze sobą?
W środku to bluzę. I tutaj materac.
A. Materac do spania. Linka do cięcia drzewa.
Tak.
Krzesiwo do rozpalania ognia. Nożyk, ok. Filip. Twój rower. Opisuj.
Tutaj mam majtki.
A.
<laughs> I spodenki.
Dobra, nie będziemy mówić po co. <laughs> Jakby się wypadek przytrafił jakiś.
Jakieś kurteczki.
Co masz spakowane w plecaku? Na czym będziesz spał?
No. Odnawiają się kieszonce oczywiście.
Dobra, nie pokażę, nie wyciągaj całego.
Tutaj śpiwór, tutaj jest materac mały.
Materac mamy, dobra.
Pod tym jest bluza, różne rzeczy. Dobra, tutaj mam bandaż.
Bandaż, dobra.
Scyzoryk. I to tyle.
Dobra. Do Filipa skończyliśmy nagrywać. Tutaj mamy zapakowany namiot trzyosobowy, gdzie będziemy spać. Jeszcze puste w połowie opakowanie na mini lodóweczka na coś do jedzenia.
No to
Żebyśmy nie umarli tam z głodu. W plecaku moim jest śpiwór. Śpiwór, jakieś bluzy na przebranie. Trzeba wziąć reklamówkę na śmieci, żebyśmy mieli śmieci w
Najgiego?
Tu będą dwa bidony z wodą, żebyśmy mieli co pić i no tutaj schowek na różne rzeczy. Dobra. Już jesteśmy prawie gotowi do wyjazdu. Zostało nam wziąć trochę prowiantu, wodę i możemy zaraz ruszać.
Nie tak.
<clears throat> Pierwszy przystanek na trasie. Dino.
To od razu.
Ale mega! I ładnie, fajnie, naprawdę.
O, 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 o. Dmuchaj, dmuchaj teraz. Nie?
2,000 years later.
Ognisko już się pali. O, petara. Namiot rozłożony. Teraz trzeba przygotować żarło i idzie łowić ryby.
Kiełbaska, grahamka. Dobra. No i w końcu poszliśmy spać. Ale oczywiście nie tak do końca.
Powiedzcie się na temat survivalu, jak wam się podobało?
Git.
Ignacy?
Fajnie.
A teraz naprawdę?
Fajnie.
Fajnie.
Dobrze. Jak wam się podobał dojazd na survival? Trasa 40 km.
Najgorzej.
Strasznie.
Strasznie? Ciężko było?
Tak.
A ty, Filip, co najgorzej wspominasz z trasy w tamtą stronę?
Koniec. No.
Końcówka?
No końcówka była taka.
Tak.
No. Ciężko, straszny był też ten przejazd na tej szybkiej drodze, nie?
No.
Gdzie dużo aut jeździło. No.
Nie, to już może nie było.
A jak... A co powiecie na temat samego miejsca na nocleg?
Git.
<laughs> W sumie spoko było, nie?
Spoko, ładnie. Ładnie.
Było fajnie, jednak jakbyśmy nocowali w lesie, to myślę, że byłoby za straszno, co?
Lepiej. Do ciebie za straszne.
Lepiej? Nie, tam było dobrze, tam było dobrze. Nie musieliśmy drzewa szukać.
Tam było dobrze. No.
A później jak już przyjechali ci chłopacy z Czech, to w ogóle już było fajnie, bo nie byliśmy sami, to już nie było w ogóle stresu, że jakaś zwierzyna nas zeżre. Nie? Dobra, to teraz wracamy.
A gdzie